Siema, tutaj Bober, to jest trzeci odcinek z serii Minecraft Hardcore na moim kanale i w dzisiejszym odcinku chciałbym e, ten, zasadzić może trochę jedzonka, żeby, no wiadomo, zasadzić coś. Dobra, to farmę. Myślę, żebyśmy zrobili tutaj. To tak. Woda. Dobra. To możemy zniszczyć. Dobra, ee... Popsuła się nam na motykę, ale to nie jest problem. Dlatego, że po prostu zrobimy motykę. Nie? I musimy iść po wodę. Najgorsze jest to, a i w ostatnim odcinku poszliśmy do jaskini. Zdobyliśmy pierwszego diaksa. Mamy tylko jednego diaksa i pierwszego na tym oto naszym świecie. No i zrobiłem tam oto tą farmę owiec. Najgorsze jest to, że moja postać jest głodna. Tak wolno chodzę. Zrobiłem sobie, sobie tutaj nieskończone źródełko wody. Żebyśmy mieli bliżej, żebyśmy nie musieli tak chodzić daleko. To jest trochę uciążliwe. Dobra. Pięknie. I to już będzie nieskończone źródełko. Wystarczy tylko takie dwa razy napełnić. No i będzie trzeba te jedzonko ogarnąć. Dobra, trzeba to będzie wykopać tę wodę. Pyk. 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 Nie.
Dobra, pięknie. Ale i tak trzeba troszkę nasion pozbierać. Musimy sobie... Dobra, dwanaście, to już wystarczy. No i właśnie sobie pójdziemy zwiedzić tą wioskę, bo tam jest wioska ogólnie. W poprzednim odcinku było ją widać. Więc sobie właśnie do niej pójdziemy. No i tu możemy jeszcze. Po pierwsze, nie mamy jedzenia żadnego. Nie mamy. Dobra, czyli musimy sobie jakoś poradzić w inny sposób, czyli musimy niestety jakieś zwierzę zabić, na przykład jakąś świnię czy coś. Oczywiście pierw ją jeszcze podpalimy, żeby od razu było pieczone mięsko. No i no, ale i tak tutaj w tej wiosce mam nadzieję, że będzie coś. Jakieś pożywienie dla nas i oby był kowal, bo tam są O P itemy. Dobra, i coś tam, jakieś pożywienie. Jest także ul. Są krówki. Krówki zostawię, bo widzę już tutaj dużo jedzonka. A krowy to się przydadzą, a więc krowy to też będziemy musieli tam zaprowadzić, ale to już później. W początku to weźmy sobie. Na razie kowala nie- Jest kowal! Trochę musimy ogołocić tych villagerów. Mam nadzieję, że tam w tym kowalu będzie coś dobrego. Dobra. Crafting sobie zróbmy. Pięknie. W końcu będziemy mogli coś jeść. Dobra.
O, w końcu jesteśmy najedzeni. Zobaczymy, co jest w tym kowalu. Mam nadzieję, że będzie coś bardzo fajnego. I uwaga! Okej. Spoko. Ich ogołocić ze wszystkiego. Jakiej? Tu jest lawa, to zróbmy sobie w ogóle osiągnięcie. Tak, osiągnięcie sobie zróbmy. Golema nie będę zabijać, bo będzie bronić tych villagerów przed jakimiś potworami w nocy, bo tych villagerów sobie później przywłaszczymy oczywiście. No fajnie, ziemniaki będziemy mogli posadzić. Jeszcze jabłka. Fajnie, fajnie. Dobra, gdzie są jeszcze takie domki, co może coś być? Tu w lewo pójdziemy, tu może będą. Nic nie ma. O, jest osioł! Kurde, będzie trzeba znaleźć ten. Tutaj to akurat nic nie ma. Tu też nic nie było. Są buraki. Nie, marchewki. Trochę ich ogołocimy tutaj. A to spokojnie, to oni sobie wezmą ten. To spokojnie, to oni sobie wezmą później to. To jest nie problem. Jakiś chleb. O, tutaj jeszcze coś jest. A, jakieś domki. Jakieś jabłka, coś. Spoko, spoko. Dobra, em, jest jeszcze jakiś domek taki do ogołocenia? Tu raczej nic nie ma. Nie. Ale są te pszczoły, to dobrze. To się przyda. O, kompas. Fajnie, fajnie. No to możemy zabrać te dywaniki. Mogą się przydać później te dywany, więc sobie zabierzmy. Do czegoś. Naprawdę to już wszystko. Dobra, to wracamy. Mamy dużo jedzenia. A i tak jakieś świnki pozabijajmy tutaj, czy owce. Żebyśmy mieli tak po prostu, gdyby się w razie czego skończyło. Zdobyłem dużo ziemi. Mlecze jakieś.
Dobra. To wracamy już. Mamy takiego farta, że ta wioska jest blisko i tu jest ten portal, do którego pójdziemy już w następnym odcinku. Zobaczymy, co tam jest czy coś, tylko będziemy musieli uważać, bo w Netherze jest bardzo łatwo umrzeć. Ja bym tego nie chciał. Dobra, te dywany można tu wsadzić. Tu. Dobra, jedzenie. Jedzenie zrobiliśmy. Jakieś jajka. Na razie też możemy to odłożyć. Zbroja dla konia. Kompas to też się na razie nam nie przyda. Ale się nam te dwa piecyki. Dobra, tu będzie na temy takie drewniane. Typu, o właśnie to. No. Dobra. Tu będą na jakieś takie gadżety, typu name tagi. Tak. W ogóle popolujemy sobie może w noc czy coś. Albo nie. Pójdźmy spać. I ogarnijmy sobie tą kopalnię, bo ta kopalnia, no... A nie wiem, gdybyśmy sobie ogarnęli. Dobra. Pięknie. Nie wiem, do któregoś tam poziomu pójdziemy. Zobaczę, może coś tam minus coś. Słyszę wodę, a więc gdzieś tutaj jest jaskinia. Na pewno jest jaskinia, bo słyszę nad szkieleta.
Miedź sobie weź... Miedź weźmiemy sobie. Może się przyda, może nie. Zobaczymy. Niby miedź jest taka trochę useless, ale... Kurde, zaczął padać deszcz. Albo burza, albo deszcz zwykły pada. Dobra, trudno. O, jest coś tu. My się tu... Dobra, trudno. Zamienimy sobie to. Coś takiego. Postawmy pochodnie. Trochę kamienia zbierzmy. Bierze nam się przy okazji, a więc będziemy mieli na jakieś tam kolejne budowle i takie inne. Takie większe zejście zrobiliśmy. Jak się nam popsuje kilof, to już wracamy. Bo to wtedy już to nie ma co. Dobra. Oświetlone, a więc tutaj te, ten, potwory nam się nie zrespią. Ale i tak trzeba będzie uważać.
Nie to. Ciszę trochę pogodę, bo głośno jest. Kurde, jeszcze ściszę. O, dobra. No i dobra, tutaj damy te typu ziemia, piasek, żwir. Albo nie. Po tej stronie. Zróbmy sobie tak. Dobra, to niech będzie na takie rzeczy. Tu będą na rzeczy z Netheru, Endu w sumie, a tutaj to będzie domek nasz. Bo trochę już nie mamy drewna. I kilofów nie mamy. To jest problem. Musimy iść po drewno. Trochę drewna wykopiemy. Takie drewno. Brzozowe, zwykłe, nie ma znaczenia. Drewno. Sobie zabijemy. Bo mam już w sumie farmę owiec, więc tą mogę zabić. Dobra.
Dobra, to drzewko sobie jeszcze wykopiemy i no. Będę chciał w moim tym domku zrobić zejście do magazynu. Gdzieś na dole. Na razie robimy tylko tu magazyn, ale potem zostanie ten magazyn przeniesiony. Jest inny. To jest dioryt, andezyt i granit. Dioryt, andezyt. Dobra, tak możemy zrobić. To jest wszystko. I teraz sobie zróbmy tak z kilka... Cztery kilofy. Dobra, idziemy do tej kopalni. Gdzieś jest tu jaskinia. To jest pytanie gdzie. Będzie przypał, jak się wkopę gdzieś do jakiejś jaskini. O, wkopałem się. O kurde. Dużo tych zombiaków, to jest chyba spawner. Przypał. Dobra, mogę już to rozkopać.
A nie ma tu nic. Dobra, mówi się trudno. Trzeba będzie jakoś ominąć to. Dobra. Dobra. Na razie tylko tyle ogarnęliśmy. Bo nie zdążyliśmy. A w następnym odcinku idziemy do Netheru. Trochę pozwiedzać. Zobaczyć, jak tam jest. Dobra.
Bo w tym odcinku pójdziemy, tylko wyjdziemy do portalu w Netherze, zobaczyć, jak tam jest. Tylko wyjdziemy. Bo jestem ciekaw. W ogóle tam jest bezpiecznie, jak się wyjdzie od razu. Okej, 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 okej. Oj, bym wpadł już do Nether, już do lawy. To widać. Nie ma nic takiego niebezpiecznego obok. Możemy wracać. O! A, nie ma trójzęba. Nie wypadł mu trójząb, a słabo. No ale na to jest bardzo mała szansa. To się nie dziwię. Czemu nie wypadł trójząb? Dobra, i tak naprawdę w tym odcinku to by było na tyle. Zostawcie subika, łapkę w górę. No, no i obczajcie sobie Discorda, który jest link w opisie się. Serdecznie was na niego zapraszam. Fajnie by było, gdyby ktoś tam wbił. No to tak samo możecie też obczaić sobie mojego TikToka, który jest też link w opisie. I to by było na tyle. Siema.